Naszym dzisiejszym gościem jest Hanna Głuchowska, logopedka, surdopedagożka, specjalistka w dziedzinie neurologopedii i emisji głosu oraz autorka książek.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tych książek, bo jest ich już bardzo dużo. Masz je na koncie, to są wydawnictwa z serii Mównica Logopedyczna.
Tak jest.
I są efektem twojego jakby dotychczasowego doświadczenia zawodowego.
Dokładnie tak. Tylko sprostuję, jestem współautorką i chciałabym jeszcze przy okazji wyjaśnić, skąd się wzięła nazwa Mównica Logopedyczna. To jest pomysł syna koleżanki, która jest współautorką pierwszych trzech książeczek, czyli Szale czy Sale, Żebra czy Zebra, Paczka czy Packa. I pomysł jest o tyle fajny, że tak naprawdę uznałyśmy, że mównica logopedyczna to nic innego jak swoisty neologizm. Więc wyrażenia tworzone przez dzieci, a książeczki są dla dzieci, więc mównica logopedyczna tutaj jak najbardziej pasuje. Książeczki tak naprawdę wzięły się z naszej potrzeby. Potrzebne nam to było do pracy i brakowało materiałów, dokładnie tak.
Brakowało materiału, tak?
A z racji tego, że terapia logopedyczna jest zajęciem dosyć żmudnym i żeby mieć efekty, to wymagane jest, znaczy wymagane, tak naprawdę potrzebna jest współpraca w tym zakresie również rodzica, który ma ten materiał utrwalać w domu, bo tak naprawdę terapia logopedyczna jest oparta na triadzie, więc rodzic, logopeda i dziecko i wtedy rzeczywiście te efekty będą zauważalne. A ponieważ w większości przypadków to ta nasza terapia dotyczy seplenienia i rerania, nawet do tego stopnia, że często logopeda jest utożsamiany, że to jest pani od safy.
Wy w ten sposób za pomocą tych książeczek włączacie rodziców do pracy, tak? Czyli dziecko wychodzi od was, wraca do domu, bierze sobie, no nie wiem, K i G na usługach głoski R i pracuje w domu z
Tak, to jest materiał dla rodzica, ale również dla logopedów, żeby ta terapia była w miarę ciekawa, bo tak naprawdę terapia oparta na zabawie przy zaangażowaniu dziecka, kiedy stosujemy metody aktywizacyjne, daje najlepsze efekty. Nie chodzi w tym wszystkim o powtarzanie, bo powtarzanie jest łatwe, ale nie przyniesie trwałych efektów w postaci poprawy wymowy. Chodzi o nazywanie i trzymanie wzorca w pamięci.
Ale chodzi też właśnie o zabawę, o to, żeby to nie był przymus, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak.
Od jak dawna zajmujesz się logopedią?
Od 21 lat. <laughs> O 20 jest, tak, tak jest.
Czyli był czas.
Jeszcze odnośnie tych książeczek, które powstały jako pierwsze, to tutaj to są te trzy pierwsze książeczki i one skierowane są głównie dla dzieci w wieku przedszkolnym, bo najczęściej oni są odbiorcami tej naszej terapii, jeśli chodzi o seplenienie i reranie. A są to dzieci z reguły nieczytające, więc potrzeba było materiału, który będzie oparty tylko na obrazkach. I po rozmowach z wieloma logopedkami okazało się, że rzeczywiście takiego materiału na rynku wydawniczym brakuje, stąd pomysł rozpoczęcia w ogóle pracy nad książeczkami.
Ja nie przedstawiając Cię nie powiedziałam, że pracujesz na co dzień, mieszkasz i pracujesz na co dzień w Teresinie, więc tam pracujesz też w szkole. A Ty sama wspomniałaś o tym, że kiedyś byliście panią, panem od safy, a teraz pojęcie logopedy znacząco się zmienia i zakres Waszej pracy też się zmienia, prawda?
To znaczy tak, generalnie jeżeli ktoś pyta o logopedę, to sobie utożsamia z tym, że to jest pani od safy, od wymowy, ewentualnie od uczenia głoski ry. Ale wiąże logopedę tylko i wyłącznie z wymową, a tak naprawdę logopeda to specjalista od komunikacji. Czyli tak naprawdę pracujemy nad tym, żeby tą komunikację bądź poprawić, bądź uzyskać. Jeżeli na przykład mamy do czynienia z afazją, czyli utratą mowy na skutek uszkodzenia neurologicznego, na skutek uszkodzenia mózgu. Tutaj oczywiście wchodzi z pracą neurologopeda. Pracujemy również nad poprawą płynności wypowiedzi, więc osoby, które się jąkają, jak najbardziej też są pacjentami logopedów. W tej chwili coraz więcej jest różnych uszkodzeń neurologicznych wśród dzieci. Także mamy dzieci z afazją motoryczną, które mają problem z mówieniem. Mamy dzieci ze spektrum autyzmu. Również działania logopedy wchodzą już tutaj w zasadzie od takiego najmłodszego wieku. Jest logopedia, która dotyczy wczesnego wspomagania rozwoju, więc już pracujemy z takimi maluszkami, które mają trudności ze ssaniem, z właściwym później żuciem, z rozszerzaniem diety. Także zakres oddziaływań logopedy jest bardzo szeroki.
No i musicie się bez przerwy dokształcać w związku z tym, jak rozumiem, przynajmniej ty to robisz. Niedawno uczestniczyłaś w szkoleniu w zakresie mioterapii. Co to jest?
Rozbierając to słowo mioterapia, mio dotyczy mięśni, terapia wiadomo. W tym momencie chodzi o to, że pracujemy na mięśniach po to, żeby uzyskać określone funkcje, czyli sprawność języka, sprawność narządu żucia, połykania, właściwego oddychania. Już przed laty, nawet od 1918 roku pracowano mioterapią w celu poprawy leczenia ortodontycznego, wsparcia niejako leczenia ortodontycznego w celu rozwoju żuchwy, właściwego oddychania przez nos i wyglądu twarzy. W tej chwili też tak naprawdę nie powinno traktować się leczenia ortodontycznego wady zgryzu jako oddzielnej jednostki chorobowej, tak samo bólu w stawie skroniowo-żuchwowym, ponieważ tak naprawdę jest to wynikiem zaburzonych czynności w naszym układzie tutaj orofacjalnym. Tak naprawdę mowa i głos to jest już skutkiem tego, co się dzieje w ciele.
Tak ogólnie. I właśnie tu dochodzę do tego, o czym też bardzo chciałabym z Tobą porozmawiać, czyli o takim zagadnieniu, że problemy z mową to jest na ogół efekt wielu innych problemów.
Tak jest, tak. Jedne wpływają na drugie. Tak samo tutaj w jednym układzie narządu żucia odbywa się oddychanie, połykanie, żucie, mówienie. I zaburzenie jednej funkcji zaburza drugą. To jest wszystko tak jak naczynia połączone. Jedno wpływa na drugie. Tak samo rozwój struktury twarzy, rozwój zębów, na to ma wpływ ogromny postawa ciała. No właśnie, trochę się grabimy. <laughs> Tak, postawa ciała i funkcje.
Czyli, przepraszam, garbiąc się możemy dorobić się wady zgryzu?
Tak, tak, dokładnie.
Upraszczając? Okej, to ja się będę prostować.
Właśnie postawa ciała i funkcje mięśniowe naszych narządów typu język, wargi, narząd żucia, podparte jeszcze właściwym oddychaniem, to wszystko ma niesamowity wpływ na rozwój chociażby twarzy. Połykanie, czy gryzienie, czy wada zgryzu warunkuje nasz wygląd. I tak jak powiedziałam, właśnie postawa ciała, czyli nasz stabilne, tak, stanie na podłożu, nieobciążanie pewnych mięśni ma wpływ na mówienie. Tak naprawdę stopy, patrząc pacjenta, który przychodzi do gabinetu, w trakcie diagnozy powinniśmy już popatrzeć, jak on stoi, jak ma ustawione barki, jak są ustawione kąciki oczu, czy ust, czy nie opadają, jak są kolce biodrowe ustawione, bo napięcie w jakiejkolwiek części ciała przenosi się na napięcia narządów. Czyli na przykład to, że język nam zbacza w bok, to jest efektem tego, że jest niewłaściwe napięcie po jednej stronie. I tutaj tak naprawdę to w pierwszej kolejności powinien wkroczyć fizjoterapeuta, który nam...
A nie logopeda, tak?
Tak jest, my pracujemy nad skutkiem, czyli jeżeli pracujemy na przykład nad seplenieniem bocznym, to nie osiągniemy efektu, jaki chcielibyśmy osiągnąć, bez pracy Fizjoterapeuty, który nam pewne rzeczy odblokuje, czy wręcz odrotuje kręgi chociażby.
No tak jak mówimy o tej całości, to Hania, kiedy przyszła tutaj, zwróciła mi uwagę, że buty na obcasie nie są dobrym pomysłem. Dlaczego?
Ja mam płaskie. <laughs> Dlatego, że stopy są fundamentem naszego ciała. To, jak my stoimy, jak obciążamy ciało, to tak naprawdę buduje u nas tą strukturę mięśniową. Jeżeli jest napięcie, a zakładając szpilki, ułożenie stopy nie jest naturalne. Jest napięcie w stopie, które przeniesie nam się poprzez powięzi mięśniowe chociażby na napięcie stawów skroniowo-żuchwowych. A tutaj już nie, tak naprawdę widać dyskomfort, tak? Kiedy odczuwamy bóle głowy, strzelanie i oczywiście to jest szkodliwe dla naszego całego narządu żucia.
No proszę, to odkrywam zupełnie nowe...
Sokrates zresztą mówił, że najlepsze obuwie to jest bez obuwia.
A tu się zgadzam, tu się akurat zgadzam. Ale tak w kontekście tego, o czym mówisz, taki poradnik dla rodziców teraz, tak? Mają małe dziecko, obserwują je uważnie. No i kiedy z tym dzieckiem powinni pójść do logopedy? Kiedy powinni pojawić się u ciebie?
W każdym momencie, kiedy cokolwiek ich niepokoi, albo nie są czegokolwiek pewni, że ten rozwój przebiega prawidłowo. Chciałabym tutaj obalić pewne mity, które jednak mimo upływu lat pokutują. I czasami słyszę od rodziców, że nie przyszli wcześniej, bo córka sąsiadów zaczęła mówić, jak skończyła 3 lata, to i moje też zacznie mówić, albo że chłopcy mówią później. Także niestety takie mity dalej pokutują i tak naprawdę ten czas, który stracimy, odsuwając diagnozę, może się okazać, że jest czasem takim straconym bezpowrotnie, a tak naprawdę jest z niekorzyścią dla rozwoju dziecka. Kiedy do logopedy? Tak naprawdę, kiedy cokolwiek nas zaniepokoi, albo będziemy mieć wątpliwości, czy rozwój naszego dziecka jest prawidłowy. Na pewno kiedy dziecko nie reaguje na dźwięki. Tak, to już trzeba skonsultować się z specjalistą. Kiedy dziecko w wieku 6-7 miesięcy nie gaworzy, kiedy nie odpowiada na uśmiech, kiedy nie nawiązuje kontaktu wzrokowego, kiedy w wieku kilku miesięcy nie jest w stanie zrobić papa na nasze polecenie, czy powskazać oka, czy ucha, czy w wieku roku nie mówi pierwszych słów ze zrozumieniem, kiedy w wieku 3 lat ta mowa jest niezrozumiała albo dziecko na przykład nie mówi zdaniami. Również wtedy, kiedy dziecko w czasie artykulacji jakiejkolwiek głoski wsuwa język między zęby, bo to jest nienormatywne. Dziecko, które w wieku 5-6 lat nie wymawia głosek szumiących, nie mówi ry. Dzieci, które mówią bezdźwięcznie, czyli mówią zamiast woda, mówi foda. Również w sytuacji, kiedy dziecko się zacina, tak, czy jąka się, czy w sytuacji, kiedy dziecko ssie palec, czy dziecko oddycha przez usta. Także zawsze lepiej wcześniej zareagować i mieć ten czas na terapię i na wsparcie dziecka jak najwcześniejsze, tak żeby ten rozwój był jak najlepszy.
Ale już nawet problemy chyba z przełykaniem u niemowlaków powinny zwrócić uwagę rodziców.
Tak.
Także na rozwój mowy.
Mhm. Tak, jeszcze wracając, skąd się biorą te problemy z przełykaniem? Chciałabym wrócić do ważnej sprawy tak zwanej ankyloglosji, czyli skrócenia wędzidła języka. I powiem, że zmieniło się tutaj wiele przez lata, bo pamiętam, jak zaczynałam pracę, to warunkiem jak gdyby kwalifikującym pacjenta do podcięcia wędzidła było przy wysunięciu języka tak zwane serduszko. W tej chwili okazuje się, że nie, że tak naprawdę często bądź foniatrzy, bądź chirurdzy stomatologiczni odsyłali do nas do logopedów, żeby to wędzidło wyćwiczyć. A jak mówi pani profesor od logopedii, przepraszam za stwierdzenie, to jest cytat, wędzidło to nie guma w majtkach, nie da się rozciągnąć.
Czyli trzeba operacyjnie.
Czyli trzeba, to jest prosty, prosty zabieg, ale tak naprawdę logopeda określa na podstawie funkcji, czy dane wędzidełko jest do korekty, czy jest wystarczające do realizacji dźwięków mowy, czy aktu połykania.
A to jest częsty problem?
Tak, bardzo częsty. Tak naprawdę po wielu ćwiczeniach my, logopedzi, możemy wyłuskać, czy jest to wędzidło tylne, które jest trudniejsze, że tak powiem, do zdiagnozowania, czy to jest wędzidło przednie. Co się wiąże z tym, jeżeli to wędzidełko jest krótkie? Tak naprawdę ruchomość języka w pozycji wertykalnej jest utrudniona. W tym momencie mamy niewłaściwą pozycję spoczynkową języka, a właściwa pozycja spoczynkowa języka to język na podniebieniu, który warunkuje prawidłowe przełknięcie, prawidłowe oddychanie przez nos. Jeśli ta pozycja jest niewłaściwa, no to właśnie oddychamy przez usta. Mało tego, język, który leży nisko na dnie jamy ustnej, siłą swoją mięśniową napiera na zęby i w tym momencie burzy nam tutaj właściwy zgryz. A
No właśnie, czyli to wszystko razem.
ponieważ w ciągu dnia mamy ponad 2000 przełknięć, no to nie trudno sobie wyobrazić tak naprawdę, co się dzieje z naszym uzębieniem.
Logopeda lekarzem pierwszego kontaktu nieomalże, <laughs> tak nam wychodzi. Chciałabym też wrócić na koniec do tych książeczek, bo czy trzeba, żeby z nich korzystać, trzeba najpierw skonsultować się z logopedą, czy też mogą na przykład rodzice sami pracować z dziećmi?
Nie. Tak, oczywiście. Te książeczki są przeznaczone nie tylko dla logopedów, ale dla rodziców, do samodzielnej pracy w domu. Mało tego, dla nauczycieli, którzy na przykład prowadzą z dziećmi chociażby zajęcia jakieś reedukacyjne czy korekcyjno-kompensacyjne. Pierwsze trzy książeczki są pomyślane w ten sposób, że jest tu materiał obrazkowy. Ten materiał jest biało-czarny, więc tak naprawdę można go wykorzystać z dziećmi do kolorowania.
Kolorowanie.
Ćwiczymy w tym momencie sprawność manualną, koordynację wzrokowo-ruchową i ta sprawność manualna też jest niezwykle ważna, bo małe ruchy, ośrodek odpowiedzialny za precyzję ruchów, za małe ruchy jest obok ośrodka mowy. Jeżeli jeden, że tak powiem, stymulujemy, to automatycznie stymulujemy też drugi. Materiał wyrazowy w celu identyfikacji, co jest na obrazkach, jest umieszczony pod spodem, więc rodzic czy nauczyciel nie ma wątpliwości, jak daną rzecz nazwać. Materiał ten nie służy tylko do ćwiczeń. Oczywiście zamysł jest taki, że ćwiczymy tutaj wymowę, ale tak naprawdę z tych książeczek mogą korzystać terapeuci, którzy chcą bogacić komunikacyjnie zdolności dziecka, więc tak naprawdę jest tutaj mnóstwo materiału językowego. Wiadomo, dzieci teraz mają coraz mniejszy zasób słów i tutaj tak przemyślałyśmy dobór słownictwa, żeby dzieci bogaciły swój zasób językowy. Również percepcję słuchową mogą bogacić, szukają rymów, szukają zależności między obrazkami, uczą się budować zdania, uczą się opowiadać historyjki obrazkowe, z czym dzieci mają ogromny problem, bo tak naprawdę wyliczają, co jest na obrazku, a jeśli chodzi o mowę opowieściową, to naprawdę o bardzo wielu dzieci jest zaburzona.
Czyli tutaj też mamy holistyczne podejście, tak, o którym mówiłyśmy.
Tak jest. Oczywiście dobierając materiał językowy do tych książeczek, bazowałyśmy na własnych doświadczeniach, tak? Obserwując, z czym dzieci mają problem. No i te pozostałe kolejne.
No i pojawiło się tu dużo szynszyl, tak, i różnych innych takich zwierząt. Na pewno warto, przypominam, książki z serii Mównica Logopedyczna, a ja jeszcze chciałabym zapytać o dwie rzeczy, takie niekoniecznie związane z tym, o czym mówiłyśmy wcześniej, chociaż nie do końca. Czy wielu dorosłym przydałaby się terapia logopedyczna teraz? Jak to oceniasz, jak to widzisz?
Przydałaby się, przydałaby się. Zwracając uwagę chociażby na te wędzidła, które warunkują też złą wymowę, a w tej chwili jest większy nacisk kładziony na to, że rzeczywiście to nam zaburza funkcję, więc i połykanie, ale i mówienie. Jak również Artykulację. Jednak przed laty nie zwracano może tak uwagi na wady wymowy. Ludzie w tej chwili też mówią szybko, niestarannie. Także
A przychodzą dorośli do logopedów?
rzadko się zdarza, aczkolwiek coraz więcej dorosłych, którzy zakładają sobie aparaty, to w tej chwili jest już taka tendencja, że ortodonci współpracują ściślej z logopedami. Bo tak naprawdę ortodonta też likwiduje skutek, tak, a nie przyczynę. I samo leczenie tylko ortodontyczne bez wsparcia czynnościowego, czyli uczenia prawidłowych funkcji, tak, które mają wpływ na połykanie, na właściwą pracę języka czy na narząd żucia, spowoduje to, że ta wada może powrócić.
Ale zawsze można pracować. Nie można być za starym na to, tak?
Ależ oczywiście, ależ oczywiście.
No i tak zupełnie na koniec, czy zawód logopedów jest w 100% sfeminizowany? Bo ja nie poznałam jeszcze żadnego mężczyzny logopedy.
Nie, są mężczyźni logopedzi. Akurat mam przyjemność współpracować. Nie powiedziałam jeszcze wcześniej, że działam też w takiej grupie logopedów, sieci logopedów w dzielnicy Ursus. I w tej chwili bierzemy udział w kolejnym projekcie dotyczącym strefy mówienia. Przygotowujemy plakat na temat prawidłowego rozwoju mowy, który tak naprawdę będzie można zawiesić w przychodniach, tam gdzie przychodzą na bilanse rodzice, żeby mogli sobie sprawdzić i porównać, czy ich dziecko prawidłowo się rozwija. Dodatkowo będą, uważam, że to jest świetny pomysł, będą tworzone karty na bilansy dwulatka, czterolatka, sześciolatka dla pediatrów. Bo często pediatrzy nie mają, może niekoniecznie mają wiedzę logopedyczną, co jest normą w danym wieku, jeśli chodzi o rozwój mowy. Jeżeli rodzic wypełni tak i okaże się, że jakakolwiek jeden chociażby element będzie niepokoił, wtedy to będzie podstawą do skierowania do logopedów. Także myślę, że takie karty będę w stanie nawet gdzieś tutaj do przychodni dostarczyć, co ułatwi pracę.
To będziemy czekać. Dotknęłyśmy bardzo wielu tematów, ale myślę, że zainteresowałyśmy tym wiele osób. Zachęcamy do korzystania z zasobów internetowych, do kontaktu. A za dzisiejszą rozmowę wyprostowana odpowiednio bardzo dziękuję. Hanna Głuchowska, logopedka, surdopedagożka, specjalistka w dziedzinie neurologopedii i emisji głosu oraz autorka książek. No i nasz człowiek z Teresina była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.